Pan Josef Mengele doktorem medycyny był, w czasie wojny do Oświęcimia trafił. W obozie Auschwitz Birkenau lekarzem został. Gdy wśród Romów wybuchła epidemia tyfusu, ponad tysiąc chorych wyleczył, wysyłając do komór gazowych. Pan doktor Mengele ludzi selekcjonował, zdolnych do pracy na roboty wysyłał, niezdolnych do pracy niezwłocznie w komorach gazowych skutecznie likwidował. Pan doktor Josef w białym fartuchu, w białych rękawiczkach po obozie chodził, dlatego więźniowie Aniołem Śmierci pana doktora nazywali. Szczęśliwcy w obozie dłużej żyli, bo pan Anioł Śmierci okrutne eksperymenty medyczne przeprowadzał, oczywiście bez znieczulenia. Po wojnie pan doktor watykańskim szlakiem szczurów do Ameryki wyemigrował i w podeszłym wieku w Brazylii zmarł. By pamięć o panu Josefie Mengelu nie poszła w zapomnienie dla Anioła Śmierci, na cmentarzu dla popaprańców w alei zbrodniarzy i ludobójców miejsce przygotowałem.